Witam, w Simraila gramy dzisiaj, tak. Jesteśmy na nastawni Dąbrowa Górnicza Ząbkowice, gramy oczywiście na Multiku serwer P L trzy. To jest drugi odcinek z nastawniczego w Simrailu, pierwszy był na Włoszczowie, na Włoszczowej Północ, o ile, o ile pamiętam, to nie było innego odcinka z nastawni w Simrailu, więc, więc wracamy. Dawno nie było Simraila, dawno, zawsze mówię, że dawno wszystkiego nie było, bo ja rzadko nagrywam, dawno nie było, dawno nie było wszystkiego, wszystkiego dawno nie było, nic nie było, ale teraz jest, dzień dobry. Jedzie pociąg, ten, to, to jest czterdzieści sto siedemdziesiąt, on przyjechał, zaznaczymy go sobie w rozkładzie. Myślę, że już nie będę się tak skupiał na opisywaniu tego, co ja tu robię, bo to opisywałem mniej więcej w pierwszym odcinku tam w, we Włoszczowej. Teraz po prostu zobaczycie sobie fragment mojego tutaj y, dyżurowania. Y, od Dąbrowy Górniczej Katow-, Huta Katowice jedzie pociąg czterdzieści dwa sto osiem, gdzie on będzie? Tu. D Z A. On nie ma mieć postoju. Czekaj, zrobimy sobie jeszcze tak, bo ten ma odjechać pięćdziesiąt dwa, trzynasta czterdzieści, czterdzieści dwa sto osiem. W teorii ten czterdzieści dwa sto osiem to powinien być pierwszy przed tym. Ale ten ma... No dobra, puścimy tego najpierw, co nie? A, bo tu już przyjechał drugi, czterdzieści sto dwadzieścia jeden. To ty masz przejazd i... I, i przyjazd. Teraz tak. Mm, tutaj przełożymy sobie rozjazd, cyk. I cyk, ty jedź, ty masz już trasę ułożoną poprawnie, to też jedź. Tu jedź i, i jedź. Yy, a ciebie wpuścimy, no na razie wpuścimy cię tu, czterdzieści dwa sto osiem. I, i gdzieś tu cię będziemy dalej wpuszczać, co nie? czterdzieści dwa sto osiem, on nie ma postoju, więc w zasadzie to mogę go wpuścić. Hmm. Dobra, niech on jedzie sobie na razie tak. Wpuszczę go tak, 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 tak jak mogę, to go wpuszczę. czterdzieści dwa sto osiem. O, czterdzieści sto dwadzieścia jeden on odjeżdża, tak, czterdzieści sto dwadzieścia jeden odjeżdża. Yy, odjazd. sto dwadzieścia jeden odjazd, Dąbrowa Górnicza.
Będzinek z wyjazdem dla czterdzieści pięć zero osiem.
Tutaj mamy oczywiście rozmowy w tle jakieś y, niedotyczące nas. Y, to sobie potwierdzamy. Y, czterdzieści sto siedemdziesiąt łazy E C.
Czterdzieści sześćset sześćdziesiąt sześć do Zawiercia, dzień dobry.
czterdzieści sześćset sześćdziesiąt sześć, dzień dobry, już podaję wjazd.
Y, więc tak, rozmowy, rozmowy będziecie w tle słyszeć, żeby...
Dziękuję.
Y,
Wjazd podany, natomiast trzeba będzie chwilę poczekać na wyjazd, bo za tobą jest T L K opóźnione, pojedzie pierwszy.
Dobrze, dzięki, spoko.
tak, y, czat nam się tu będzie wcinać w moją paplaninę, ale może to dobrze, przynajmniej sobie będziecie mieli doświadczenie. Zobaczymy, jak wam się spodoba taka konwencja odcinka, gdzie ja trochę mniej gadam, po prostu gram, a inni też gadają w tle. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ci namieszał i uciekł.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie tak, teraz pociąg tu czeka, więc robimy cyk, cyk. Tak. Chyba jest dobrze. Ja w ogóle słabo znam tą stację, ja tu rzadko gram. Zazwyczaj jak już wchodzę, to wolę jakieś stacje typu Katowice. Lubię w Katowicach siedzieć. Tutaj to jest y, chyba moja ulubiona stacja, jeśli miałbym wybierać. Y, na Ząbkowicach tutaj właśnie rzadko, y, ale, ale też chyba jest całkiem spoko. czterdzieści dwa sto osiem jest przyjęty ten.
Samo życie.
Wszystko tu na razie, wszystko tu na razie ogarniamy tak, jak ma być mniej więcej. Zobaczmy sobie na rozkład, co tu nas czeka. czterdzieści pięć zero osiem ma tu przyjechać, ale dobra. Na razie tym czterdzieści dwa sto osiem się zajmiemy, bo on... Widać go, nie widać go. On gdzieś tam stoi, bo tam jest ta stacja z peronami. O, tutaj. No to już go puszczamy. Nawet chyba, chyba się zdąży zatrzymać, czy nie zdąży? <laughs> To jest pytanie. Może się nie zatrzyma całkowicie. No o. Widzicie, nie zatrzymał się, tylko pojedzie sobie od razu. czterdzieści dwa sto osiem, przejazd. Tu go odznaczyłem? Nie, to, to też go odznaczę, że przejazd i, i spoko. I zgłaszamy do łazy E C. Yy, coś tu odjechało? Nie, to tylko potwierdzenie przyszło. Yy, no to dobrze, to teraz chwilę, yy, chwilę się nic nie dzieje. Chwilowo nic nie mamy. Następny pociąg, jak sobie zobaczymy w rozkład, to powinien być dopiero pięćdziesiąt osiem. No powinien być zaraz, ale coś się nie zanosi, jest, są jakieś opóźnienia. Więc w międzyczasie mogę wam... O, możemy sobie wyjść z budynku. Ja tego nie robię, jak gram na singlu, bo, bo trochę nie ma po co, ale na odcinku to...
To mogę wam pokazać, co nie? Tu jest nastawnia, możemy sobie wyjść. Ten świat tutaj gry jest całkiem, całkiem spoko zrobiony. Nastawnia też się prezentuje tak w miarę okazale. Tam jest stacja i oczywiście są perony, ale myślę, że nie będziemy tam iść, bo to jest dość daleko. Chociaż, znaczy możemy podejść kawałek, co nie? Ale tak bardziej chcę połazić, żeby wam pokazać, że to otoczenie jest tutaj serio fajnie zrobione. Ale jednak głównym zadaniem dyżurnego <laughs> w tej grze jest siedzieć na nastawni, a nie biegać po, po peronach na potrzeby filmu na YouTubie, więc myślę, że sobie wracamy powoli. Chociaż... Dobra, nic nie jedzie, bo podgląd na czat z sąsiednimi stacjami to mamy na bieżąco. Więc wiemy, że na razie nic nie odjechało. Możemy sobie podbiec do peronu i zobaczymy za chwilkę, jak to... Znaczy zobaczycie wspólnie. Ja mniej więcej kojarzę, jak ta stacja wygląda, bo ja tu tam sobie gram. Wy to nie wiem, ile z was gra w Simraila, raczej kto gra w Simraila to kojarzy, ale możemy sobie podejść na potrzeby odcinka, zobaczymy, prawda? Już jesteśmy prawie obok peronu. Mm. Tak, więc to jest gra o pociągach, ale można tu też sobie pobiegać, wejść na stację, <laughs> zobaczyć co tam, jak tam. Nic tam tu na razie nie jedzie dalej, więc, więc mamy, więc możemy sobie pozwolić na takie aktywności. Stacja jest, jest jakiś dworzec, perony, Dąbrowa Górnicza, Ząbkowice, pięknie, ładnie, mamy wiatę, jakieś tam zejście, yy, przejście podziemne, yy, budynek dworca taki, to jest budynek dworca, czy tamten to jest budynek dworca? Nie wiem, takie oba są jakieś, jakieś takie niemrawe, nieokazałe, <laughs> ale yy, no, tak się prezentuje stacja, taka całkiem chyba spoko. Czy, czy tu się szybciej przemieszcza skaka- skacząc? Yy, nie wiem. Możliwe. Możemy sobie poskakać w drodze powrotnej. Yy, tak, yy, oddaliliśmy się kawałek od naszej nastawni, ale miejmy nadzieję, że to nie spowoduje zaraz jakiegoś wielkiego chaosu i paraliżu. Raczej nie powinno. Raczej nie powinno. Yy, w ogóle coś tam pisaliście ostatnio, że mnie słabo słychać, więc może teraz będzie lepiej, ale, ale nie wiem, nie... Mm, tak jak tam pisa- pisałem na komentarz, ja mam głośność mikrofonu w ustawieniach na maksa. Teraz dosłownie go trochę przestawiłem, nie wiem, czy będzie różnica. To trochę mogłem to zrobić przed odcinkiem, a nie w połowie odcinka przestawić, czy w połowie, nie wiem, czy to jest połowa. Ale że teraz sobie dopiero przestawiam mikrofon na biurku bliżej, może to będzie, może to polepszy sprawę, może nie, zobaczymy, wy zobaczycie, usłyszycie bardziej.
Pięćdziesiąt cztery zero piętnaście, próba łączności po zmianie kanału.
Na zawierciu słychać dobrze.
Tak, wracamy już do naszej nastawni, dalej nic nie przyjechało, więc w miarę tutaj bezproblemowo przeszło to nasze wyjście z nastawni.
Dzięki.
Cyk, cyk, skaczemy sobie tutaj. <laughs> Doskakaliśmy do drzwi. Wejście.
Próba dwadzieścia cztery sto dwadzieścia jeden będzie wyjazd.
Cyk.
No i co? No i czekamy. W sumie to myślałem, że tu będę właśnie dużo robił i mało gadał, a okazuje się, że znowu dużo gadam jak zwykle, bo, <laughs> bo akurat nic nie jedzie. To jest yy, przykre. Znaczy przykre. No to jest jedna z bardziej ruchliwych stacji, więc tu powinno coś jechać, ale mamy opóźnienia. Właśnie teraz powinno być Pendolino, powinno być jakieś coś kolejne, towarowe. Nie ma. Nie ma. O, Dąbrowa Górnicza zgłosiła. sześćset czterdzieści dziewięć zero sześćdziesiąt osiem. Cóż to jest? O, jest. To jest Z X E, to jest jakiś chyba utrzymaniowy? Nie, trudno mi powiedzieć, co to jest. Nie, to nie jest T Z, to były chyba jakieś te techniczne. Nie, nie wiem, nie chcę wprowadzać błąd, nie znam się aż tak na tych literkach tutaj kolejowych. Jak ktoś się zna, to może mnie poprawić, bo pewno gadam jakieś bzdury. W każdym razie ten pociąg ma jechać do Dąbrowa Górnicza D Z A, a z D Z A ma jechać do, do Łazy E U C linią sto osiemdziesiąt sześć. No to mu przygotujemy, co nie? On jedzie Dąbrowa Górnicza, od Dąbrowy Górniczej zwykłej on jedzie. Zrobimy tak, że jakby go tu puścić? Ja nie znam układu torowego, ale wpuścimy go tu. Chciałem go puścić tędy. Ale może być i tu. <laughs> Może być i tu. Przejedzie sobie przy peronie tak. Ja nie wiem, czy to ma sens. Czy to, co robię, jest najbardziej optymalną rzeczą, jaką mogę tu zrobić, ale... Um, ale niech będzie, proszę bardzo. Przebieg jest. <laughs> Tak jak mówię, nie znam tej stacji za bardzo.
Dąbrowa Górnicza do czterdzieści sto dwadzieścia jeden, czy będzie wyjazd?
Tam widzę w Dąbrowie jakieś... W Dąbrowie Górniczej coś się dzieje, jakiś chaos. Pan Mariuszek sobie siedzi <laughs> i, i coś zatamował ruch najwidoczniej, bo tam w Dąbrowie Górniczej to jest mała stacja, tam nie ma powodu, żeby przytrzymywać pociągi jakoś dłużej. No nic, przebieg dla tego towara mamy ustalony, aczkolwiek nie widzę w ogóle, żeby on nadjeżdżał od tej Dąbrowy, więc to też jest ciekawa kwestia. Ale jedzie niby sześć, sześć kilometrów jest od nas odległy, odśwież, no zbliża się. O, pojawił się tutaj.
Czterdzieści pięć zero osiem, próba radia, jak słychać?
Słychać dobrze?
Przyjął.
No i co? Dla tego towara mamy przebieg ustawiony. Tu coś do nas jedzie. cztery, cztery. To było zgłoszone? A nie. Co?
A nie, a było zgłoszone, tylko ja nie zauważyłem. cztery, cztery, trzy, osiem, trzy, siedem jedzie. I co ja mam z tobą zrobić? cztery, cztery, trzy, osiem, trzy, siedem do Ząbkowic, a z Ząbkowic do Dąbrowa Górnicza Huta Katowice. No to cię trochę zablokowałem, kolego, bo nie puszczę cię na Hutę Katowice, bo jest przebieg ustawiony dla pana sześć cztery dziewięć. Tu klikamy poz. Jednak nie można tak szybko tych przebiegów ustawiać. Nie, nie miałem wyczucia, jaka tu jest odległość do Dąbrowy Górniczej. Myślałem, że on jest bliżej. Mm, dobra. W każdym razie ciebie, ciebie, mój drogi pociągu, wpuścimy tu. Cyk. I wpuszczę cię tu. Cyk. No i tu sobie czekasz, bo dalej do Dąbrowy Górniczej Huta Katowice nie pojedziesz. Jak na razie przynajmniej. Ten się zbliża od Dąbrowy. Co ja tu kliknąłem? Nie. Dobra, myślałem, że już przez przypadek coś kliknąłem, bo tak latam sobie kamerą, żeby zobaczyć, co tu się dzieje. Ten towar wjeżdża. Ten towar wjeżdża, ten jeszcze nie wjeżdża, ale zmierza do nas. cztery sześć cztery zero dwa sześć to nie do mnie chyba. Chyba że to do mnie. cztery, bo tu się pojawił na pasku. cztery. A i tak, to jest do mnie. Od strony Huty Katowice będzie jechał. Możliwe, że to dla niego jest blokada ustawiona. Zobaczymy, zobaczymy. Coś tu powinno podjechać zaraz. Mm. Tak. Czy coś tu jedzie za nim? Czy ten pociąg zajmuje cztery bloki po prostu? A, <laughs> no, no dobra, to jest długi skład najwyraźniej. Albo te bloki tutaj tak jakoś dziwnie działają. cztery, cztery, trzy, osiem, trzy, siedem. On przejeżdża przez D Z A, bo tu mamy, to miałem nie mówić szczegółów, ale może powiem, że tu jest posterunek o tyle jeszcze ciekawy, że tu są dwa posterunki w jednym. To znaczy my jesteśmy jednym dyżurnym, ale zarządzamy tak jakby dwoma posterunkami. Jest Dąbrowa Górnicza Ząbkowice i Dąbrowa Górnicza Ząbkowice jakieś D Z A czy coś tam, nie mam pojęcia, od czego to jest skrót. W każdym razie to jest chyba ta część na niebiesko, jeśli, jeśli mi, tak mi się wydaje, a ta część tutaj na, na biało, na pulpicie to jest Dąbrowa Górnicza zwykła. I tak to sobie ogarniamy. Z klikaniem tu przebiegów się to zbytnio nie różni od zwykłej stacji.
Poza tym, że, że właśnie na, musimy ogarniać dwa rozkłady, więc trochę, trochę mnie to czasem irytuje, ale, ale nie jest takie złe. Od czasu do czasu sobie można, yy, można spróbować. cztery, cztery, trzy, osiem, trzy, siedem ten. On przyjechał. Yy, on jest opóźniony przed czasem, on jest punktualnie. No to od nas wyjedzie pewno z minutę spóźniony przez czekanie na tego dziada. Ale ten dziad już się zbliża. On będzie się zbliżał z tamtej strony, albo z tam... Nie, z tej. Tak? Nie? Nie wiem? Nie no, z tej strony mi się... <laughs> Jestem prawie pewien, że to jest ta linia do Dąbrowy, ale może... To jest jakiś tam... Zobaczmy sobie to tu. Tak, to są te jakieś tutaj chyba zaplecza. A... O, jedzie. <clears throat> Dąbrowa Górnicza Huta Katowice cztery sześć cztery zero dwadzieścia sześć odjechał. Mm. No to co, wpuszczamy go na razie tu. No i sobie tu poczeka. Już możemy go wpuścić nawet tu, żeby koło peronu se przejechał. Jedzie piękny składzik. sześć cztery dziewięć, ten tutaj. Tamten widać? Tak, tam stoi. Słabo widać przez te słupy, ale coś widać. Stoi tam ten towar, co czeka. Yy, tu kolejny wjeżdża zaraz. cztery sześć ten. sześć cztery dziewięć zero sześćdziesiąt osiem. Przejechał. Tu. Tu mu też od razu damy, że przejechał. Yy, I zgłosimy go do, do Ł A S E C. Tu jadą jakieś takie węglarki, z tego co widzę. Ale bez węgla chyba? No takie puste chyba, nie wiem. No przejechały, składzik przejechał elegancko przez naszą stację. Mm, ten tu nadal czeka, tu nic nie jedzie, tu jest czysto, tu też nic nie jedzie, tu jedzie ten, co, co wjeżdża, co już o nim wiemy.
O, Dąbrowa Górnicza yy, zgłasza czterdzieści pięć zero osiem, który ma jechać oczywiście do Łazy Ełce linią jeden. Dobra, yy, ty, bo ciebie już możemy puścić. Do Dąbrowa Górnicza Huta Katowice ty miałeś jechać. Więc cię tam puścimy na wprost, jak ten z nas naprzeciwka już przejechał. Cyk. Mogę, nie mogę, o co chodzi? Aha, tu, yy, tu trzeba to W B L. Ten wjechał, K O. Zwalniamy, ten wjeżdża, ale sobie poczeka chwilę tu. cztery sześć cztery zero dwadzieścia sześć. Przejechał. Mm, teraz tak, tutaj powiedzmy, że on przyjechał i tu będzie czekać, tak to sobie zaksięgujemy. Ten odjechał teraz, spóźniony cztery minuty i zgłaszamy go do Dąbrowa Górnicza Huta Katowice, że pociąg odjechał cztery cztery trzy osiem trzy siedem, tak? No tak, pojechał. Ten też pojechał. czterdzieści pięć zero osiem przyjeżdża do nas. czterdzieści pięć zero osiem nie ma tu mieć postoju, ma tylko sobie śmignąć do Łaz. Więc sobie już tu mu podajemy przelot, żeby sobie śmignął. Cyk. Cyk. Ym, cyk. Cyk. Dużo tu jest semaforów. <laughs> Ale to dobrze. Yy, przejedzie sobie w ten sposób. Ten odjechał, ten, ten jeszcze nie odjechał, bo jeszcze mu nie pozwoliliśmy, ale możemy go wpuścić już trochę dalej. Możemy go wpuścić trochę dalej, jak tu się blok zwolni. W ogóle to yy, pierwszy raz wam pokazuję pulpit kostkowy w Simrailu, ale to myślę, że to się nie rozwodzę nad tym naprawdę, bo ludzie, co, co siedzą bardziej w tematach Simrailowych, to to znają już yy, na wylot, więc nie chciałbym ich zanudzić. A ludzie, którzy nie znają tematów simrailowych, to mogą sobie znaleźć pełno materiałów, które opisują y, techniczne tutaj aspekty ym, gameplayu i tego, co ja tutaj robię, co ja klikam, jeśli chcą wiedzieć, więc myślę, że, że nie będę o tym ględzić aż tak. Tego pendoli, ten Pendolino już przejechał, co nie? Znaczy przejeżdża. Zobaczymy go sobie swoją drogą, przejazd. Jedzie dziobak, jedzie dziobak.
Opóźniony jest, prawda? Taki ekspres, że dwanaście minut opóźniony, ale to przez dyżurnych prawdopodobnie. Bo niektórzy dyżurni tutaj yy, niezbyt ogarniają. Mm. cztery sześć cztery ten. Yy, on tu. Gdzie on jest tu? Odjazd. Łazy E C, zgłaszamy, pociąg odjechał. cztery sześć cztery zero dwadzieścia sześć po torze to jest czwarty. I do Łaz E C zgłaszamy też, że pociąg cztery pięć zero osiem odjechał. Dąbrowa Górnicza zgłasza kolejny pociąg, ale myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Taka forma trochę y, krótsza odcinka i taka trochę nietypowa. Y, zobaczymy, jak Wam się spodoba. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Łapkę w górę zostawiać, komentarz i inne rzeczy. Y, tak. To był Simrail, y, Dąbrowa Górnicza Ząbkowice.
Czterdzieści dwa sto sześćdziesiąt do Sosnowca.
Dziękuję bardzo za oglądanie. Cześć.